Siema. Dzisiaj idziemy na Giewont. Startujemy tak w sumie jakby z Kościeliska, bo Gronik to już chyba tu z tego co widzę na mapie Kościelisko. Będziemy szli żółtym szlakiem przez Dolinę Małej Łąki, czyli w sumie to tutaj, bo tu jest Dolina Małej Łąki.
Wielka Polana, Mała Łącka.
Tak, Wielka Polana, Mała Łącka, jak to mówi moja urocza asystentka. Za nami jakaś godzina marszu. No i jakieś jeszcze dwie godziny do Kondrackiej Przełęczy. Minęliśmy polanę. Wchodzimy powoli w las. Miejscami są prześwity, widać troszeczkę gór. Troszeczkę się robi mniej mgły. To są góry. I pokazał się. Tu, tu, tu. Tu jest Giewont. Szlak czerwony zimą zamknięty. Jesteśmy na Wyżnia Kondracka Przełęcz. Tam widać Kopę Kondracką. A tu nasz cel.
I cały czas droga powrotna. Żółty szlak. Giewont zdobyty. Wycieczka zadowolona?
Jest.
Wracamy żółtym, bo czerwony zamknięty od pierwszego grudnia do któregoś maja. Na powrocie trochę bardziej wydeptane. Idziemy już sześć godzin. Przeszliśmy dziesięć kilometrów. Trasa niestety w jedną i w drugą taka sama. Dochodzimy do y, polany. To zostało nam jeszcze jakieś godzina dziesięć. Tak plus minus. Czyli łączny czas wycieczki jakieś siedem godzin. siedem godzin i jakieś wyjdzie pewnie jakieś czternaście trzynaście kilometrów. Minęło dziesięć minut. Nawet może nie. A już wszystko zalewa mgła. Więc mieliśmy szczęście, że zobaczyliśmy to jeszcze tak ładnie. A tam jeszcze widać. Tam, tam, tam jeszcze widać. Chyba myślimy, że chyba to jest Giewont. Chociaż tu już na filmiku widzę, że już za bardzo nie widać. Zbliżamy się do końca naszej wycieczki. Jeszcze zostało jakieś kilometr, półtorej do parkingu. Zrobiliśmy łącznie, znaczy no jeszcze nie, ale zrobimy łącznie jakieś czternaście kilometrów. Niecałe siedem godzin. Czy trochę nam się poprawiła średnia na zejściu? Bo moja urocza asystentka biegła w rakach. Dzięki za oglądanie filmiku. Dawajcie łapki w górę, takie, jak się podobało. Subskrybujcie kanał. No i co? I do następnego, do następnej górskiej wyprawy. Powiedz pa.
Do zobaczenia na szlaku.